W Minecrafcie istnieje wiele rodzajów zbroi, ale żadna z nich nie może nawet równać temu nowemu customowemu setowi o ochronie na poziomie aż dziewięćdziesiątym dziewiątym. Do jego wytworzenia potrzebne jest szesnaście ułamków cukierka oraz tyle samo neptunowych pyłów, co daje łączną kwotę aż dwustu sześćdziesięciu ośmiu milionów dolarów serwerowych. To czyni ten set najdroższym, najlepszym i najrzadszym na całym serwerze rapy kropka p l. Jego wytworzenie natomiast możliwe jest tylko wyłącznie na spawnie u specjalnego villagera, a itemy potrzebne do tego można wydrobić z nowo dodanego Pumpkin Boxa. A do jego otworzenia potrzebne jest dziewięć kolorowych duszków, możliwych do zdobycia tylko na nowej, customowej strefie halloweenowej. Dodatkowo co sto like pod tym odcinkiem losuję jednego rapy boxa, więc jeśli zostawicie na przykład czterysta like, to wylosuję łącznie cztery rapy boxy. Wymagania znajdą się w przypiętym komentarzu. Jako iż moim celem było zdobycie tego seta, postanowiłem zacząć od zdobycia jak największej ilości duszków. Więc przed udaniem się na strefę postanowiłem, że użyję na sobie specjalnego prefiksu, który zwiększał szansę na drop duszków o aż dwadzieścia pięć procent. O, free kill, free kill, free kill. Dawaj, zostaw go, zostaw go! Mój jest. No co ty mi kradniesz kile? Dostałeś coś za niego w ogóle?
U, tu duszek. Chamsko mi dropło z niego.
Co? Aha! I w tym momencie warto zaznaczyć, że na nowej strefie duszki można pozyskać tylko na trzy sposoby. Dropią one z graczy, z generatorów dyń oraz z losowo pojawiających się nietoperzy na strefie eventowej. Dobra, jakiś ziutek mi pomaga. Czy on mi zabierze killa? Dobra, ładujemy go. O, za plus czterdzieści dwa, okej. Za plus sto, co jest? Aha! Za plus sto dwadzieścia siedem, bez duszka, okej. Ty, tu jakiś ziomek. Ty, to jakieś ziutki się biją, pa. Dawaj go. Pa. O, za plus piętnaście.
Ej, pójdź mnie ktoś.
Nie, myślałem, że za sto, plus sto piętnaście, no nie? Ty pach jak chłop spami, pa jak chłop jedzie. Na jakimś klikerze.
Znowu?
Za plus czterdzieści jeden, tak po prostu.
Nice.
Nawet mi hita nie dał.
Ej, patrz jaki ten. To jest chłop.
Gdzie tam? Jak on tam wszedł?
Tutaj.
Ty co jest? <laughs> I czego mi się tam zbagował? Ty muszę... Za plus siedemdziesiąt dwa!
Śmieciu.
A chodź tutaj, no dawaj, no. Klepa Minecraft.
Nie, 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 nie.
Także jak najbardziej spoko. Nie wiem, ten ziomek z kilofem chyba, chyba nie wie. Ale... No, powiem tak, dużo tych pyłów się z tego zarabia, ale czy one są jakieś drogie? No nie powiedziałbym, no. Taki, za takie pyły ja mogę dostać ile? No dwadzieścia siedem tysięcy, no jest to mało, bardzo mało. Dobra, buty mu chyba padły albo zdjął. No weź już oddaj tego killa. No, za plus dwadzieścia dziewięć, ty. Tutaj chyba jakiś ziomek ma albo laga, albo nie wiem, ale... Niestety, no strefa eventowa, no wszedł na własną odpowiedzialność, plus osiem. Nie widziałem innego zastosowania tej różdżki do tej pory, nie zauważyłem bynajmniej. No nie? Ty, ale tutaj są jakieś free kille. Tutaj ziomek za plus dziewięć sobie, ty! Aha! Ej. Dobra. Jeśli kiedyś się zastanawialiście, jak bić i jeść w tym samym momencie, no to tutaj jest... To jest, tutaj jest idealny przykład tego.
Dobra, przetestuję. O, stary, ty. Jest praktycznie free killem za plus trzydzieści trzy. Nie mam pojęcia, ile ten ziutek ma. A dobra, ja mu całkiem spore kryty daję. Za plus pięćdziesiąt sześć, okej. No to jakiś Pikachu jest, to on raczej... No, wielki, większym, wielkim zagrożeniem to jednak nie jest. O, jeden jeszcze oddał kill za plus dziewiętnaście.
Dym C H.
No, szesnaście.
Okej.
Dobra, dużo tych dyń, podoba mi się to.
Nie, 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 nie.
Nikt ich nie zbiera. Tu jest więcej. Ty, bo tu jest jakiś... Serio dużo tych dyń jest. Żal go nie dokończyć, naprawdę. Cały set mu pada, oj, oj, oj. Za plus trzydzieści trzy. Eee, co to jest? Co to jest?
Dobra.
I tak można by w nieskończoność, ale oczywiście nie o to w tym wszystkim chodzi. A ja jakoś utrudniłem sobie mocno to zadanie, to po spędzeniu dosyć sporej ilości czasu na serwerze udało mi się w końcu nazbierać na konkretny opening. Nie wiem, które C H jest najlepsze, jak myślisz? C H jeden?
Dawaj na trójkę. Tak.
Które?
Prawym shiftem kliknij, prawym shiftem.
Z prawym shiftem?
Tutaj, tutaj, na tego.
O, talizman dropu!
No to ci nie oddaję S.
Dobra, oddało, ej, dobra, spoko. Pa, jeszcze biorę nożyce dwa i...
Klikaj,
Co?
klikaj z prawym shiftem tutaj w tego pumpkin boxa.
Patrz, ja bym teraz, patrz, ja, te, ja teraz chcę wydrobić rapy boxa i bilet, inaczej tego nie widzę, no nie? Teraz leci rapy box z biletem.
No kliknij tak, jak ci mówię.
Ej, co się stało?
Co?
Eee, miałem trzy pumpkin boxy i mam jednego, co jest? E. Ej, co jest?
Można zrobić.
Ej, co jest? Znaczy, jak ten, a jak ten otworzę? Ej, co jest?
A zmień C H. Co ci zrobię?
No nic właśnie.
No. Masz nagrane? <laughs>
No? O co chodzi? Tak, w tym momencie moje dwa pumpkin boxy dosłownie wyparowały. Co w tym momencie było dosyć dziwne, ale na szczęście miałem nagranie i po wysłaniu go do administracji dosyć szybko otrzymałem swój zwrot. Dziwna sytuacja, ale jak najbardziej zostało mi zwrócone, także lecimy z tym. I mikstura wiedźmy. Oj, oj, oj. Jest źle, ale może być lepiej. Mam kolejnego pumpkin boxa. I naprawdę może być lepiej. Naprawdę, taki jeden bilet albo rapy box może załatwić absolutnie wszystko. Także, no nie wiem, no z tych pumpkin boxów nie dropnął mi absolutnie jeszcze nic dobrego, także myślę, że teraz się to zmieni. Teraz mi leci bilet. Szczerze, dosłownie mam dwa, dwa najgorsze itemy, no nie? Rapy box, bilet albo talizman drop. Z tym, że wolałbym rapy boxa albo bilet. Dobra, lecimy. I no dawaj. Ja myślę, że mi bilet poleci, no nie? Ja, ja w to wierzę po prostu. No dawaj. Ajajaj, ajajaj. Runa czasu. <laughs> A masz jeszcze na sobie?
Nie.
Runa czasu. I pa, i teraz mi bilet leci, no nie?
No.
Pa. Aha. Aha, to niezły bilet. Ale scam. Po sprzedaży tych itemów jedyną rzeczą, jaką dzieliła mnie od zdobycia tego seta, był stan mojego konta. Więc postanowiłem skorzystać wcześniej z wydropionego talizmanu. Talizman ten podczas trzymania go w drugiej łapce zwiększa drop pyłów z generatorów aż pięćdziesiąt procent, więc jest on idealną opcją pod szybki zarobek z kopania na F K. Postanowiłem również, że sprzedam niepotrzebne itemy z mojego Ender Chesta na rynku, zarabiając tym samym pełną kwotę potrzebną do ulepszenia mojego seta. Po naprawdę długim okresie przygotowawczym, naprawdę to, co ja zrobiłem, żeby zarobić na to, to naprawdę no jest, jest skomplikowane, ok? Ale okej, mam sześć cukierków. Bo, no i banie, banie sobie przed chwilą ulepszyłem w sumie. Ale no, wreszcie jest. Wreszcie jest, sobie na przykład tak dam. Jest napierśnik, spodnie i buty. No i w tym momencie już jestem pełnoprawnym posiadaczem seta na poziomie pięćdziesiątym pierwszym. Nie no, wygląda to przekozacko. Wizualnie super się prezentuje. Wiem, że nie mam teksturpaka na sety, ale po prostu, no patrząc na to, jakie ten set ma statystyki, no to jest to no coś niesamowitego po prostu. No i zaraz sobie zobaczymy, jaką to mi da przewagę. A testy tego seta nie będą polegać na pokazaniu, jak szybko wyślę danego gracza na spawna, bo postanowiłem sprawdzić, jaki damage są w stanie mi zadać poszczególni gracze i czy jestem w stanie po prostu sobie od nich wyrobić. Dobra, na przykład na przykładzie tego ziutka, no nie? Ja sobie bez tego seta i ile on mi zabiera? No po dwa serca w sumie na hita. No jest do wyrobienia na spokojnie, wydaje mi się. Aha, no oczywiście dwa v jeden, no nie? No w sumie jak żeby inaczej. Ja bym sobie po prostu przetestował. Aha, czyli mam trzy v jeden teraz, no spoko. Problem w tym, że ten set mi zaraz padnie po prostu, nie? A ja myślę sobie po prostu zoram na luzie z kimś jeden v jeden pójść. O, ten ziutek chyba mnie bił przedtem. No, jeśli chodzi o damage, jaki on mi zadaje, no to jest on absolutnie śmieszny. Nawet sobie koksa nie musiałem zjeść, no nie? Zobaczymy. Ja sobie teraz zmieniam na talizman odporności. Ile on mi bije? No, na, na kryta, no to stary ci powiem, że dosyć miernie. A teraz mi, no po jednym sercu w sumie mi zabiera. A jakbym sobie tak na przykład zmienił na różę, no to... To w sumie <laughs> też po jednym sercu mi zabiera, no po półtora chyba. A dobra, on coś tam ma jednak, mi się wydaje. Ale nie bije zbyt dużo. Nie no, coś tam jednak bije. Ale jest to do wyrobienia absolutnie, no nie? A w sumie zobaczmy, jak taki ziomek z talizmanem siły bije mnie. No, dwa serca. No ale tak jakbym miał jeść ciągle koksy, no to nie robi to <laughs> absolutnie nic. Poza tym, że padają mi użycia seta. O i tutaj już wszedł talizman. No i dwa v jeden jest po prostu, nie?